Gdańsk był świadkiem pierwszego lądowania najnowszego jumbo jeta na europejskim lotnisku poza granicami Niemiec. Flagowy samolot Lufthansa, najnowszy Boeing siedem cztery siedem osiem odwiedził Gdańsk. Było to pierwsze lądowanie tego samolotu na europejskim lotnisku, wyłączając port macierzysty w Niemczech. Na pokładzie najdłuższego samolotu pasażerskiego świata przyleciała do Polski piłkarska reprezentacja Niemiec na UEFA Euro dwa tysiące dwanaście.
Witamy serdecznie na premierze Boeinga siedem cztery siedem wersji osiemset, czyli najdłuższego samolotu pasażerskiego na świecie. Wylądował przed chwilą na lotnisku w Gdańsku i jest to jego premiera europejska. Wcześniej w Europie ten samolot był tylko we Frankfurcie. Przyjemnych wrażeń. Przywiózł dzisiaj, e, drużynę niemiecką, która zagra w turnieju Euro dwa tysiące dwanaście. Miłych wrażeń.
Boeing siedem cztery siedem osiem jest całkowicie nowym samolotem czerpiącym z najlepszych tradycji rodziny siedem cztery siedem, który od czterdziestu lat stanowi trzon floty dalekiego zasięgu w Lufthansie. Samolot posiada nowe ekonomiczne silniki oraz skrzydła z ulepszonymi właściwościami aerodynamicznymi. Zastosowanie nowych silników pozwoliło o piętnaście procent obniżyć zużycie paliwa i emisji dwutlenka węgla. Ponadto emisja hałasu została zredukowana o trzydzieści procent.
These are the signatures of the players of uh, Germany, of the German team. All of them have signed here.
Boeing siedem cztery siedem osiem ma siedemdziesiąt sześć metrów długości i jest o pięć i pół metra dłuższy od swojego poprzednika Boeinga siedem cztery siedem czterysta. Nowy Jumbo Lufthansa może przewieźć trzystu sześćdziesięciu dwóch pasażerów, ośmiu w klasie pierwszej, dziewięćdziesięciu dwóch w klasie biznes i dwustu sześćdziesięciu dwóch w klasie ekonomicznej.
Nie no, Ekstraliga, Ekstraliga, e, chyba każdemu z nas marzy się, żeby chociaż raz polecieć w tej pierwszej klasie, która tam jest na dziobie. Nie wiadomo, co dzisiaj jest większym eventem. To, że, e, wylądowała tutaj drużyna niemiecka, którą, która będzie grała na Euro, czy to, że wylądował najdłuższy samolot pasażerski na świecie. Naprawdę dzisiaj nie wiem. Ja myślę, że generalnie region gdański, region pomorski jest silnie związany z Niemcami. Historycznie e, od wielu lat te więzi są umacniane i myślę, że to jest taki efekt, że nie przez przypadek większość turystów w Gdańsku to Niemcy.